Cześć.
Cześć.
Zauważyliśmy takie, taką prawidłowość, że bohaterami naszych odcinków ostatnio są ludzie, którzy mają coś nie tak z czołem. Wczoraj był Harry Potter, który ma bliznę na czole w kształcie piorunka, a dzisiaj jedną z bohaterek będzie Julka Roberts, która ma żyłkę na czole. <laughs>
Zapraszamy Was do Notting Hill jednym słowem. <laughs> Zobacz, jakie są ładne te kamienice. A tamta pomalowana, przecież oczy ma? No ta na złoto.
A jest, rzeczywiście, no, faktycznie. Ona nie jest pomalowana, to jest wydziubdziane w tynku.
A, czy takie z graffiti.
No.
<laughs> Rzeczywiście, no. A ja myślałam, że to jest pomalowane. Ej, fajnie to wygląda. Dzisiaj w ogóle będziemy w wielu miejscach związanych z popkulturą Wielkiej Brytanii. Będziemy w miejscach inspirowanych filmem, muzyką i książkami. No i na pierwszy rzut znaleźliśmy się w dzielnicy Notting Hill, czyli film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pod tytułem Notting Hill. W ogóle nie mogę uwierzyć, że to już było tak dawno temu. Teraz dochodzimy do miejsca, które, w którym w zasadzie rozgrywały się początkowe kadry akcji, czyli do księgarni, której właścicielem był Hugh Grant, A K A William Thacker, w którym poznał Julię Roberts. I tak naprawdę ten sklep nigdy nie był księgarnią. Jak zaczęli kręcić, to był tutaj chyba sklep z antykami, potem sprzedawali meble, no a teraz znajduje się tutaj sklep z różnego rodzaju pamiątkami. Co ciekawe, to jakby ta witryna tego sklepu jest zainspirowana prawdziwą księgarnią, która znajduje się dosłownie kilka kroków dalej, do której też pójdziemy. Natomiast właściciele tej księgarni jakby pozwolili użyczyć nazwy i jakby stylu swojego miejsca, ale nie chcieli brać udziału w filmie, nie chcieli, żeby to u nich był kręcony film. Dlatego właśnie producenci tego filmu musieli znaleźć inne miejsce, no i znaleźli inne właśnie też na Portobello Road, czyli na tej ulicy, przy której się rozgrywał film, i przenieśli, zaaranżowali środek tego sklepu ówcześnie z antykami na księgarnię. No więc chyba wejdziemy i zobaczymy, co tam jest. A w środku pamiątki nie tylko z filmu Notting Hill, ale też ogólnie z Londynu i z Wielkiej Brytanii oczywiście. No i tutaj dochodzimy już do miejsca, w którym zaczyna się Portobello Market, czyli też ten uliczny targ znany z filmu, gdzie Will Thacker sobie spacerował i kupował warzywa i owoce. Portobello Market otwarty jest sześć dni w tygodniu, nie jest czynny w niedzielę. Natomiast te główne dni to jest oczywiście piątek i sobota, wtedy jest najwięcej wystawców.
Ale tak naprawdę przez cały tydzień coś tutaj się znajdzie. No jeżeli dobrze kojarzycie film Notting Hill, to na pewno będziecie kojarzyć te drzwi niebieskie po prawej stronie, te ciemne niebieskie. To są drzwi do mieszkania Willa. E, mieszkanie należało kiedyś do scenarzysty filmu Notting Hill. Natomiast e, potem jak film stał się tak popularny i zaczęły zjeżdżać tutaj rzesze turystów, to przemalował te drzwi na czarno, żeby nie przyciągały tak uwagi. E, potem dom sprzedał, a nowi, nowi właściciele jako uprzejmość chyba dla, jako pamiątkę po tym filmie wrócili do pierwotnego koloru, czyli do tego niebieskiego. Natomiast samo mieszkanie to nie jest mieszkanie Willa, bo jak widzicie jest bardzo niskie, a tamto w filmie miało ze trzy piętra. A to właśnie kawalątek od Portobello Road jest księgarnia, która była inspiracją do stworzenia księgarni Willa w filmie. No i księgarnia w środku jest tak samo zatłoczona jak ta z filmu.
Zatłoczone?
Znaczy w sensie taka ściśnięta, że jest mało miejsca, dużo książek. O. No ale tak jak, nie tak jak w filmie, nie jest to księgarnia podróżnicza, tylko taka ogólna.
Do you have any books by Dickens?
No, no, I'm afraid um, for a travel bookshop, uh, we only sell travel books.
Oh, right.
No ale jest tutaj fragment filmu też, The Travel Book. I są książki podróżnicze. Także jednak coś z filmu tutaj jest. Ja oczywiście nie mogłam się powstrzymać i w księgarni z Notting Hill kupiłam sobie zakładkę. Z Notting Hill oczywiście. Ale też, żeby nie było, kupiłam sobie książkę, której szukałam w Polsce, ale po polsku jej nie ma jeszcze.
Odbija się bardziej. O!
No więc kupiłam sobie po angielsku. Także zakupy w Notting Hill za nami. No i na tym kończymy zwiedzanie Notting Hill, czyli widzieliśmy front, witrynę w zasadzie księgarni, byliśmy w księgarni, widzieliśmy targ uliczny i niebieskie drzwi z filmu. A teraz udajemy się do kolejnej lokalizacji znanej z popkultury. Zgadniesz, gdzie idziemy?
Nie wiem, ale tu jest tak napchane, naćkane wszystkiego po prostu. Mnóstwo na tym targu.
Tak. Jest wszystko. Od y, owoców...
Do popkultury obstawiam, że Abbey Road.
Tak.
Haha!
<laughs> Widzimy się w Abbey, przy Abbey Road.
Gdzie mieliśmy iść?
Do Abbey Road.
Mów głośniej.
Do Abbey Road.
A gdzie poszliśmy?
Na śniadanie. <laughs>
Także szybka relacja ze śniadania wjeżdża. Bagiel z kiełbaską, yy, z boczandem, sałatka, jajka poszetowe i sosik holenderski. No i o to chodzi.
A u mnie wjeżdża szakszuka, taka trochę inna wersja szakszuki, bo jest z kiełbaską, z jajkami poszetowymi, z fetą, ale w sosie takim właśnie pomidorowym i chlebek na zakwasie.
Smacznego.
Dziękuję.
Dotarliśmy do kolejnego super popkulturowego miejsca w Londynie, czyli właśnie do Abbey Road Crossing, czyli do przejścia dla pieszych, z którego powstała chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych okładek muzycznych świata, czyli właśnie okładka do albumu Abbey Road Beatlesów. Ruch turystyczny odbywa się tutaj non-stop. Zatrzymują samochody, żeby przejść i zrobić sobie fotki. O, właśnie. No ale chyba um, kierowców akurat to specjalnie nie dziwi. Tak jak każdy w Londynie zna adres ulica Downing Street dziesięć, tak też na pewno znacie ten adres, pod którym znajdujemy się w tej chwili, czyli ulica Baker Street dwieście dwadzieścia jeden B.
The name's Sherlock Holmes and the address is two two one B Baker Street. Afternoon.
I tym sposobem docieramy do ostatniego popkulturowego miejsca na naszej wycieczce. Po Harrym Potterze i Notting Hill i Beatlesach przyszła pora na Sherlocka Holmesa.
I'll be your tour guide here at First World Museum. We have two rooms to explore here. So we'll start first where we are in Sherlock and Watson's study.
Wyszliśmy właśnie z Muzeum Sherlocka Holmesa. Warto było, mnie się bardzo podobało. <clears throat> Z ciekawostek to muzeum zostało otwarte w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w miejscu, gdzie teraz jest sklep, w którym kupuje się bilety. Wcześniej istniała restauracja, a samo, sam budynek należał do miasta. No i właśnie muzeum przejęło ten budynek i w dziewięćdziesiątym roku zrobiło z niego muzeum. Fajne, nie?
Tak, bardzo. Bardzo spoko i polecamy tam to, co mówiłem, te koktajle. Dosłownie tuż obok mają wyśmienite koktajle, świeżo robione. Polecamy.
Ostatnia atrakcja na dzisiaj.
Tak, ja idę froterować podłogę w muzeum, w Muzeum Nauki, bo jestem już tak padnięty, że będę na czterech.
Ale jeżeli wy macie jeszcze siłę nas oglądać, to zapraszamy Was, bo to też jest darmowe muzeum, tak samo jak Muzeum Brytyjskie, jak Muzeum Historii Naturalnej. To są trzy takie największe muzea tutaj w Londynie, które możecie zobaczyć za friko.
Oczywiście nie będziemy wam pakować całego muzeum, tylko jakieś z, takie ze dwa birolki, że tak powiem, wam zrobimy, żebyście wiedzieli co z czym i dlaczego.
Tak, wchodzimy. Model wiktoriańskiego warsztatu w dużej miniaturze. A te, a te tycie maszyny, które widzicie tutaj w modelu, to tak naprawdę, to tak naprawdę te maszyny, już nie takie tycie. Chcecie autko do miasta? Proszę bardzo. Zmieści się w każdą dziurkę. Przedmioty codziennego życia z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Tak, tak, to ja. Tak jak zapowiadaliśmy w poprzednim odcinku, będąc na śniadaniu w Dishoom, tak nam się tam spodobało, że zdecydowaliśmy się przyjechać tutaj jeszcze, czy w sumie to nie tutaj, tylko do Dishooma w innej lokalizacji przy ogrodach Kensington na obiado, kolację.
No i zobaczymy, jak to tutaj będzie pasowało.
Sorry, ja się gapię na siebie, a nie do tego.
Ja też mam ten problem. Zamówiliśmy e, kurcza, ten biryani z kurczakiem i czarny dal podawany z roti i chlebkiem. I do tego mamy sosiki. Także tak się prezentuje nasz dzisiejszy obiad. I jak czarny dal?
Ekstremalnie gorące. Ale przy tym na razie uważam, że nasze polskie, hinduskie knajpy nie odbiegają wcale od tego.
Dobre, nie?
Bardzo dobre. Świetny kurczak, bardzo taki wilgotny, w ogóle nie wysuszony. Ale ciągle to powiem, yy, uważam, że polskie, znaczy yy, indyjskie knajpy w Polsce nie mają się zupełnie czego wstydzić. Więc jeżeli chcecie się zaskoczyć bardzo pozytywnie, przychodząc do tej knajpy, to idźcie rzeczywiście najpierw na śniadanie. Dzisiejszy dzień kończymy zupełnie inaczej niż dwa poprzednie wczorajsze, <laughs> czyli nie z łóżka, a tym razem z lotniska, ponieważ dzisiaj żegnamy się z Londynem,
A witamy.
z Barceloną. Ale to, co się dzieje w Barcelonie, zobaczycie już następ- w następnym odcinku. Hej!
Hej!